Kampania Historie zapierająca dech je, jest po to, aby uświadomić ludziom, że na chorobę nadciśnienia tętniczo-płucnego może zapaść każdy w każdym wieku. I jest to też również po to ta kampania, żeby uświadomić ludziom, jak obja- w jaki sposób objawia się ta choroba, ponieważ jej objawy są tak trudne do zdiagnozowania, ta choroba jest tak trudna do zdiagnozowania, że nawet lekarze mają problem ze zdiagnozowaniem tej choroby. Ale ośrodków jest w kraju wiele i dla wszystkich takich osób z tak poważną chorobą jest możliwość leczenia. Natomiast jeśli zdrowy człowiek poniżej trzeciego, trzydziestego roku życia nie jest otyły, a ma problem z wejściem na drugie, na drugie, trzecie piętro, yy, czuje zadyszkę, męczy się przy, przy jeździe na rowerze czy przy właśnie wchodzeniu po schodach, yy, to powinien gdzieś tam mu się zapalić, powinna mu się lampka kontrolna i yy, być może powinien się skonsultować z lekarzem w takim ośrodku i wziąć pod uwagę to, że może jego też dotyczyć nadciśnienie tętniczo-płucne. Do mnie często pisze wiele osób maile i tak dalej i się pytają właśnie, gdzie mogą, z kim się mogą skontaktować i tak dalej, ponieważ podejrzewają, że u nich coś takiego występuje. Więc jeśli ktoś jest w młodym wieku, a ma już problemy kondycyjne, to powinien pomimo wszystko jak najszybciej udać się do lekarza i, i nawet zasugerować, że być może dolega mu taka choroba jak mnie.